Czwartek, dwudziestego ósmego maja. Jesteśmy na pierwszym treningu Prochu. Nie powiem po ilu dniach, bo nie liczyłem, ale bodajże od, od połowy marca, czyli ponad dwa miesiące. Jest ze mną Kacper Wnuk, najlepszy człowiek, który najlepiej punktował w, punkt, w klasyfikacji kanadyjskiej w tamtym sezonie. Trochę bramek, trochę asyst, sezon się zakończył. Kacper, powiedz mi taką rzecz. Postrzegałeś ten sezon w ogóle w kategorii, że Proch coś przez to zakończenie sezonu wygrał, przegrał, czy w ogóle na to, na to tak nie patrzyłeś? Bo na pewno były kluby, które traktowały zakończenie tego sezonu przez pryzmat porażki lub odetchnęły z ulgą, że dobrze, że nie gramy, bo mogło skończyć dla nas się gorzej.
No przede wszystkim to my chcieliśmy grać, tak? No, po to, po to trenujemy, po to spotykamy się tutaj, po to jesteśmy zawodnikami klubu, żeby, żeby grać mecze mistrzowskie i żeby udowadniać swoją e, jakąś wartość na boisku, tak? Nie, nie jest to jakimś dla nas sukcesem, że, że utrzymamy się w lidze, bo dlatego, dlatego, że wynikła taka sytuacja. Chcieliśmy grać, ale no niestety nie mamy na, na niektóre rzeczy wpływu. E, zostajemy w tej lidze tą decyzją Mazowieckiego Związku, e, którą usłyszeliśmy wczoraj. E, decyzji nie będę komentował, bo, bo, bo nas nie dotyczy, ale, ale no, tak jak mówię, my chcieliśmy grać, my chcieliśmy udowadniać na boisku wszystko.
Nie skomentujesz decyzji, a powiedz, a jaki widzisz scenariusz na dokończenie tych rozgrywek? Masz swego faworyta w czwartej lidze w takim kształcie, jaki to ma się odbyć, bo tylko cztery kluby zostały na placu boju.
Nie, naprawdę nie chcę tutaj nic mówić. Decyzja jest jaka jest, zobaczymy, czy to jest decyzja ostateczna, bo z tego co e, krążą jakieś tam plotki, niektóre kluby chcą się odwoływać, niektóre kluby protestują, także za wcześnie jest jeszcze, żeby mówić. Są mocne drużyny i w naszej grupie, i, i w drugiej grupie czwartej ligi, które, które, które być może zasługują na to, które skończyły na pierwszym miejscu, które powinny może grać baraż między sobą, ale tak jak mówię, nie chcę tego oceniać. Ja, myśl, ja się skupiam na tym, co, co się dzieje w Prochu, co się dzieje w, u nas w naszej sytuacji i tyle.
Trochę grasz już w piłkę, masz na pewno wielu kolegów, którzy, z którymi grałeś w poprzednich klubach, rozmawiacie i powiedz mi, jak widzisz ten futbol na poziomie Półamatorskim, amatorskim, pod względem organizacyjnym, sportowym? Czy dużo się według Ciebie zmieni, czy, czy trochę się zmieni, czy się absolutnie nic nie zmieni?
<laughs> To zależy, to ciężko odpowiedzieć na to pytanie jednoznacznie, bo, bo na pewno się zmieni wszystko w jednym klubie, a w drugim może się nie zmienić nic. Na pewno, na pewno ta sytuacja z pandemią i, i, i cały, cały ten bałagan to, to taki reset dla piłki półamatorskiej. Może być tak, że niektóre kluby w ogóle nie podejmą rękawic, nie, nie, nie wznowią, nie wznowią gry w nowym sezonie. No za wcześnie jeszcze, niby już, niby już powoli wracamy do normalności, ale za wcześnie jeszcze, żeby, żeby oceniać skutki tej sytuacji.
Na koniec dzisiaj się spotykamy na pierwszym treningu. A Tobie czego było najbardziej brak podczas tych dwóch miesięcy? Takiej jednej rzeczy, meczów mistrzowskich, treningów, atmosfery szatni, czegoś innego?
Przede wszystkim, przede wszystkim piłki, bo, bo, bo robię to, co lubię, gram w piłkę, kocham to od, od dziecka i, i przede wszystkim piłki mi brakowało. No wiadomo, że kontakt był z, z kolegami nie, nie bezpośredni, ale jakiś tam na odległość. Najbardziej, najbardziej ta piłka, kurczę, której nie, naprawdę nie, nie było, brakowało w, w pewnym momencie.
Dzięki bardzo.
Dzięki.